Miałem kiedyś profil na katolickim portalu randkowym. Było tam też forum dyskusyjne. Kiedy na nie wszedłem, właśnie był opluwany Paulo Coelho. Wszyscy z wielkim oburzeniem pluli na tego autora, a pośród krzyku gawiedzi wciąż rozbrzmie-, rozbrzmiewały słowa: bo my katolicy, a my katolicy. Czytając ich wypowiedzi, widać było płonące stosy i słychać było krzyki gorejących na nich ofiar świętej inkwizycji. Ma to jednak drugie dno. To, co ich Kościół odrzuca, jest bardzo wartościowe, ale ma tę wadę. Otwiera ludzki umysł na inną rzeczywistość niż ten skamieniały do gruntu świat religii i różnorakich obrzędów. Co najciekawsze, wiele z tych pseudo-chrześcijańskich zwyczajów jest wzięte z pogaństwa i tylko przyobleczone w chrześcijański imidż. Bardzo wyraźnie jest to widoczne w obrzędach katolickich Ameryki Południowej. Nie będę się jednak tu rozwodził nad tym tematem. Kościół katolicki boi się otwartych umysłów, bo zagraża to ich dogmatom i sprawowaniu kontroli nad wiernymi. Książki Paulo Coelho mają ogromny ładunek wiedzy duchowej. Ojciec de Mello też o mały włos nie został wyrzucony z tej organizacji. Dlaczego? To zrozumiecie, czytając jego książki. Warto więc zajrzeć na tę czarną listę, jeśli ktoś, ktoś się chce rozwijać. Polecam.